Witajcie w kolejnym dniu działań nad Ursusem. Jak już widać, przeszczep Lucyfera jest już w dołeczku obudowy podnośnika. I co? Tak, dekle mamy wyczyszczone, uszczelki zakupione. I co? Trzeba będzie się brać pomału za przykręcanie tego, uszczelnić i osadzanie oczywiście w tym dyfra i będziemy regulować, jak nam to się będzie chciało zachowywać. A tak jest, o, a tak jak możecie zobaczyć, jest już założony, zawleczka zabezpieczone, dyfer tu siedzi, no i będziemy to wszystko teraz pasować. Tu jeszcze, o, rozpalamy w piecu, co by nam było ciepli, bo jeszcze dzisiaj troszkę jest zimnawo, ale wam powiem, słoneczko wyszło. O, nawet się Audita cieszy. Zobaczcie dzisiaj, jakie słoneczko wyszło. Ostatnio było tylko ciągle, ciągle ciemno. A dzisiaj jest fajnie. No. O, widzicie, mamy mechanika. <laughs> Robimy co dzisiaj, czy nie? To robię. Ty nie widzisz, że nagrywam, ty robota. No, a tak na poważnie, dobra, już wam powiedziałem, co będziemy robić. I jak sobie to wstępnie jakoś chycimy, będziemy się widzieć pewnie przy regulacji. Zobaczcie! Sprawdzamy, jak się obraca. <laughs> Będzie chyba cicho. Nawet bez oleju, a to tak wiecie. Chyba okej.
Chodzi na luzie. Znaczy no, na sucho, bez oleju skrzynia.
No. No nie, no to by była tylko i wyłącznie próba.
Kurwa, no nie wiem.
Tylko ten luz mam troszkę nie, no zobacz.
Się boję, żeby nie ustawić za ciasno. No kartkę żnie, a już luzu jest trochę.
No, musimy tak ustawić, żeby... No, tak musimy ustawić, żeby się nie tukło i nie żarło.
Nie chcę ustawić za małego.
No. No i słuchajcie, mamy to podeklowane. Elegancko, uszczelniacze nabite, masło wysmarowane, poskręcane. Jedna jak i druga strona. Taśmy popuszczone. Mechanizm definitywnie ustawiony. O, praktycznie można powiedzieć, że bez luzu. Tak jak to powinno być. I co, zakładamy, proszę ja was, zwolnicę. No. Paweł już koparkę szykuje, bierzemy pasa i składamy.
Pomału, pomału, pomału. Do góry. I na jamy do siebie. Pomalutku, do góry, troszkę do góry, do góry, do góry. Za dużo. No. Do góry. Jeszcze. No delikatnie. Czekaj, czekaj. Bo nie widzę dobrze, widzisz? Weź tu popatrz u mnie. Jak na taśmę. Bo ja trzymam. Nie wiem, co jest taśmą.
Taka wysokość. Żeby simeringa nie rozwalić.
No właśnie, kurwa. Weszło to tak, wiesz.
To się oparło simering.
Chyba że. Tu jest śrub. Chodzi. Kurczę, tak wiesz.
Czekaj, bo to kurwa też.
Taśma.
Trzeba trochę opuścić, bo za wysoko.
Już, kurde. Aha, bo to za bardzo podgiecie. Musi to bardzo lekko ubić chyba. Do góry musi patrzeć.
O.
Jest. Dobra.
To teraz trzeba zwolnicę ustawić, bo daję radę podnieść.
Tak.
Dobra, dawaj śruby.
Dobra, kręcimy.
Masz jeszcze.
Śruby są.
To albo mi musisz zwolnicę dźwignąć, albo musisz śrubę wkładać, bo ona jest źle.
Dobra, to ja śruby będzie. Tu masz kreskę, widzisz? Do rady?
No, ale szybko.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jeszcze do tyłu. Okej. Gra.
Czekaj, to jest 22, nie?
22.
Widzisz? To trochę do mnie. Do mnie. Tam. W dół. Do góry troszkę minimalnie. I przykładamy. Czekaj. O, weszło, kawałek.
Teraz trzeba na dół.
O, aha, blokada czy?
No dobiję, teraz trzeba ustawić.
O kurde. O.
Czekaj, trochę do góry.
Jak ci pomóż?
Trzymaj ją, tak?
No.
Ja już
Okej.
Czekaj, bo ta taśma właśnie.
Czymo?
Ona polska jest?
Odciąć czy? Zawsze taśma robi swoje.
Ja, ona jest nawieziona.
O.
Dobra, śrubę.
No już. Kurde. Tu masz kreskę. Dasz radę czy nie?
Czekaj, przysunę to trochę koparką, trzymaj to, bo mi pas odciąga.
Aha. No. No, no. Okej.
No, tu, do góry.
Trzyma śrubka.
No.
I gra. Skręcamy.
Gdzie jest klucz?
Klucz tu. Skręcamy i spierdalamy. <laughs> Kurde.
Czekaj, czekaj, żebyś nie wyciągnął mi z tego.
Nie. Dobra, trzeba będzie koparką i... Dobra, widzimy się za chwilę, bo to trzeba dokręcić. Jedno koło jest. Tam troszkę to czasami się troszkę nudno nagrywa, ale wiecie. Też nie chcę tego filmu tak bardzo ciąć. Zapierdzielamy sobie po drugie koło. I znów będzie 60 wyglądała jak traktor, że tak powiem. O, taka ładna mordka. <laughs> Dobra, jedziemy, podpinamy koło i tyle. Widzieliście? Ja tu tylko sprzątam. <laughs> Koła na koparce jeżdżą. Operator się śmieje, że tu kurde tak się bawimy, no. <laughs> Ale sukcesywnie.
Czekaj, to dociągnę czy nie?
No. Zapinaj i jedziemy. Z kołem. Ja chyba nie już. Dobra. Jedziemy z drugim kołem. Żeby to znowu wyglądało jak ciągnik. O, audica kurde czeko. Ale tak można robić. Nie, Edward? No. Pilnuję, no żeby kurde nie... Bardzo nie bujało i... Dawaj, dawaj! <laughs> Koło 60 nie przeważyło koparki. <laughs> Elegancko. O, teraz będzie bujało. Do góry, do góry, do góry. No.
Przypaliłem ci gumę.
Co?
Przypaliłem ci gumę.
No, op. Widzieliście? Spolił mi gumę. To jest taki prógi trochę buja. Ale jak buja, to nie ma chuja. Dobra. Dobrze będzie. Dobrze idzie. Trochę tam. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, jest coś koło tego. Połóż. Albo, ale nie, nie, lekko. Coś koło tego, no musimy, wiesz, teraz go nastawić.
Czekaj, trzeba piasty odwrócić.
No, a obróci się? Będzie ciężko.
Nie ruszaj kołem, żeby mi palce nie
No, trzymam go, żeby się nie bujało nawet.
Ruszyłeś.
Teraz trzeba go chyba troszkę do tyłu i...
No dobra, śrubę.
Śruby, śruby, śruby. I nie ma zguby. Proszę cię bardzo. <laughs> Nie ma to jak dobrze kręcić. Ja mam dwie lewe ręce i dobrze nimi kręcę. <laughs>
Za całe życie kręcisz, nie?
Tak. I dobrze mi się obraca.
Czekaj.
W lewo, w prawo. Ale cóż, grunt, że roboty ubyło.
No. Co? No w sumie, słuchaj, ja mam już prawie 31 lat, trochę skrzypię. Także jak mnie popryskasz WD-40, to będę wysoce nasmarowany, no.
Przydałoby się, żeby jednakie były, bo też do dupy napięci.
No ta jest jedna nowa, nie kupisz. Nie ma. Nie ma takiej w sprzedaży, tylko takie. No niestety. Dobra, słuchajcie, my sobie tutaj to koło przykręcimy i coś będziemy dalej działać. <laughs> W temacie. Tak, dobrze mówię? No. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. Koła pozakładane. Tutaj będzie jutro zakładany podnośnik, bo jeszcze sprawa jest taka, że do wymiany jest tuleja i tłok. Nie wiem, czy będzie na kamerze widać. Będzie widać, o. Jest delikatnie porysowany, tak delikatnie. <laughs> No, także to jeszcze jutro rano się zakupi, pozakłada, będziemy zakładać plecak i będziemy robić pierwsze testy. O, zawór pewnie też się zakupi nowy. Plecak na ciągnik, pozakładamy sobie pewnie te ramiona już wszystko, bo to będzie można już założyć i będziemy testować. Czy będzie głośno, czy będzie cicho? Będzie ciszy?
Nie wiem, się okaże jutro.
<laughs> Nie, no chyba troszeczkę, tak troszeczkę ciszej będzie. A tak troszeczkę, no. No bo widzicie, jak to wyglądało, ten dyfer stary. O, tu...
Bez kabiny będzie na pewno cicho.
No, o, tu wam jeszcze pokażę. O, zobaczcie, jak się działo łożysko. Będzie widać? O. Samo się ściąga, zakłada. Tylko zależy, jak się złapie. No. Także o. Szalka się kręci razem z łożyskiem. No, także na dzisiaj chyba na tyle. Nie, Paweł? Jutro będziemy testować.
Aha.
<laughs> Trochę się już chłopak zmęczył, bo tutaj działa ze mną prężnie już któryś dzień.
Mieliśmy nie nagrywać.
A no musimy majster być też na filmie. O, taśmy my założyli nowe. Już nie wiem, jakiej firmy. Czekaj, jakie to firmy?
Polskiej, ale chujowa, bo nie pasuje.
No i trzeba oczywiście je... Czekaj, gdzie ta taśma stara jest? Zamiast pasować, to za każdym razem trzeba wziąć Boscha i tutaj szlifować, bo nie najdzie, niestety nie najdzie i jaka to chyba taśma by nie była, nie, chyba że ktoś produkuje takie taśmy, które nachodzą bez problemu ręcznego, ale te akurat mają problem.
Nie, co teraz kupisz dobre, wszystko co pasuje, co kupisz to nie pasuje.
Ogólnie problem z częściami do...
Ma dobre części.
Tak, problem z...
Znaczy czasem coś i kupisz, ale w większości to wszystko co pasuje.
A, przykładowo tutaj kupię, to jest wysuwne morgi i sworznie Ursusa pasowały idealnie naprzód. To kurwa przyznaję, że było luks.
A no tak, bo tam czasami to się tak wtradnie, ale ogólnie z częściami do Ursusa jest problem.
Problem, nie problem, jest tych części, ale żeby były takie, jak mają być, to nie bardzo. Zawsze trzeba coś ich po swojemu przerabiać.
Dopasować. No właśnie.
Ile razy już dziś błotniki, to zawsze dziury nie pasują, albo te maski, tak, nawet maska. Tu my kupili nową maskę i też ona jest szersza. Niby jest taka jak oryginała szersza była.
No, trochę inaczej.
Przy końcu, przy pulpicie, bo moja oryginał jest inaczej zrobiona i pasowne to była, to takie wszystko.
A, ale no.
Nie ma tych części, co dawniej były.
Dawny czas już się skończył.
Czy tak jest tych części robią, to przynajmniej tyle, że jest tych części do ciągników, ale to tak samo jak do Bizona kupowałem te blachy, no ale to też Akmed robi, ale to robią inaczej i też trzeba po swojemu dziury wiercić, bo nie pasują.
Dopasować. Wiem, bo ci nawet pomagałem.
Inaczej nawet, inaczej wzmocnienia są porobione i już jest kombinacja.
No i co, chyba idziemy do chałupy.
No.
Co ty robisz z moimi szpilkami?
Ty, ale to szpilkę mam zepsutą. Jest saratana. Nie wiem, czy te, właśnie, nie wiem, czy tych szpilek sobie nie kup.
A ja chyba
Bo ta jest ładna,
mam na warsztacie.
ale te to mi się nie podobają.
To jest dziesiątka? Dziesiątka chyba.
Tylko to mocne musi być. Bo one mi się nie widzą, te szpilki.
Zobaczymy. A jak nie, to po prostu jutro kupię. Bo to jest to samo. Czekaj, śruba. Gdzie jest śruba stara? Muszę sobie jedną śrubę kupić. To jest to samo?
Jedną żem ci wykręcił.
Nie. Dobra, także moi mili, no chyba na tyle by było. Włóż biega, żeby nie odjechała przez noc, bo pojedzie gdzie. To jutro rano będziemy składać. Tłoka to nawet pokażę, jakie to się mi kupiło nowe i z czego tam, nie wiem, jakie to firmy będzie. I będziemy po prostu działać, składać pecak na 60 i testy. Tu podejrzewam, że ta tuleja i wraz z tłokiem było od nowości. O, tutaj już nie miało to prawa funkcjonować, pecak opadał. Dobra. Chyba idziemy spać, nie?
Kto idzie, ten idzie.
<laughs> Znaczy nie, ja też, jak ktoś jeszcze musi zrobić odcinek. No.
Rób.
Dobra. Także to cóż. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No. <laughs> I możecie tam podbić film, jak się tam będzie komu chciało. To będzie się fajnie robiło i nagrywało. Także co, cześć! Paweł.
Nie ma.